Miniaturka!
No i patrz, kliknąłeś. Czy samo się włączyło? Przypadek?
Nie sądzę.
Nie sądzę.
Nie sądzę.
Sądzę. Patrzysz teraz na nas, my na ciebie nie. Nie, nie patrzymy.
Bo cię nie widzimy.
Wiemy, co możesz teraz myśleć sobie. Zastanawiasz się, czy wyłączyć. No proszę bardzo, wyłącz sobie. No dobra, <laughs> dobra, nie wyłączaj, nie wyłączaj, okej. <laughs> Teraz przyznaj się, nie wyłączę. Oglądasz różne filmiki na Netflixie, co nie? Oglądasz? Fajne.
Ja lubię, ja lubię.
Fajne, też lubię. Fajne oglądać czasami. Rozrywka taka przyjemna, całkiem, lubię. No, ale ja generalnie też sobie czasem tak pomyśleć lubię. Też lubię. Nie wiem, może też czasami lubisz sobie tak pomyśleć.
Tak, ja też.
No, generalnie to ja chcę powiedzieć tutaj, że to, co będziemy teraz robić, to jest taka potężna, intelektualna wycieczka. Że chcemy po prostu przeorać tutaj wszystko i no wiecie, generalnie będzie dużo myślenia, ale naprawdę myślę, że czasami warto jest pomyśleć.
Będzie super.
Chcemy pokazać ci trochę bliżej biblijną księgę Apokalipsy. Rozszyfrować kilka symboli, kilka takich, no wiecie, trudne słowo proroctw tam zawartych.
Mhm.
Ale myślimy, że to naprawdę jest warte tego, bo no my uznaliśmy, że to jest warte tego i poświęcamy swój czas, więc może ty poświęcisz swój czas nam i nie wyłączysz tego.
No właśnie, a mamy rok już 2020 który?
No 2020 któryś.
No właśnie, i nie zawsze był ten 2020 któryś. Kiedyś był inny rok. I zacznijmy może tak, no nie wiem, od początku?
No, od początku zaczniemy od zera.
Od zera.
A nie, nie ma roku zerowego.
Nie ma roku zerowego.
<laughs> Nie ma. To od pierwszego.
Tak, od pierwszego to zacznijmy od Jezusa.
No tak, ale wiesz, w pierwszym roku się nie urodził Jezus. Tylko w czwartym roku przed naszej ery, to możesz sobie na Wikipedii <laughs> sprawdzić nawet. Generalnie to taka ciekawostka. Ale no tak umownie się mówi, że pierwszy rok naszej ery to Jezus wtedy przyszedł, się urodził. Więc zaczynamy od początku, bo od czego tu zacząć, jak nie od początku?
Dokładnie. No, to słowami wstępu teraz na poważnie zaczynamy od Jezusa, naszego Zbawiciela, który pracował, że tak powiem, nad naszym zbawieniem w Jerozolimie, a potem spod jego skrzydeł rozpowszechniło się po całym świecie 12 apostołów, którzy co robili?
No, apostołowie głosili Ewangelię. Ewangelię, czyli dobrą nowinę o Jezusie. Po prostu mówili ludziom o Jezusie, no co tu dużo mówić. O tym, co robił, jak umarł, zmartwychwstał, dlaczego, po co to wszystko.
No, dokładnie. Dlaczego?
O tym mówili i to rozrosło się na cały świat.
Dokładnie.
Od 12 ludzi.
Właśnie, aż w końcu zaczęło to komuś przeszkadzać i zaczęły się okrutne prześladowania chrześcijan.
Tak, jeszcze...
Chrześcijanie zaczęli płonąć na krzyżach, na różnych tego typu rzeczach. Naprawdę było nieprzyjemnie.
Mhm. No tak, było kilka takich okresów, gdzie chrześcijaństwo było szczególnie bardziej prześladowane.
Ale w końcu te prześladowania ustały. W roku 313, tak się umownie mówi, kiedy to no, Kościół, właściwie chrześcijaństwo zostało tak bardziej zaakceptowane jako religia legalna.
Dokładnie.
Później zostało przyjęte jako religia państwowa. To wszystko?
A nawet dobrze było, jeżeli byłeś w tej religii, ponieważ to wiązało się z przywilejami i różnego typu benefitami.
Tak. Tak. Więc chrześcijaństwo rozrosło się praktycznie na cały świat. Ale, no, żeby nie było wszystko tak fajnie, powstawały różne takie spory teologiczne, które sprawiły, że Kościół się podzielił na wschodni i zachodni. No i to dlatego dzisiaj w niektórych krajach mamy cyrylicę, w innych mamy alfabet. To wszystko przez to, że Kościół się podzielił w pewnym momencie.
Dokładnie. Dokładnie, a nawet całe też to wszystko związane było z cesarstwami. Cesarstwo zachodnie, cesarstwo wschodnie, więc ta hybryda polityczno-religijna zaczęła się po prostu rozdzielać.
Tak jest. Niestety Kościół zaczął coraz bardziej odchodzić od Ewangelii, od tego, co głosili apostołowie. No, zaczął bardziej, nie wiem,
Po prostu polegać na własnych uczynkach.
no,
Ludzie nie przychodzili do Boga po rozgrzeszenie, tylko do po prostu człowieka. Czyli spowiedź, Eucharystię i też nie tylko to. Zaczęły się dziać różne rzeczy typu wyścig po pieniądze, krucjaty, dużo śmierci i wiele tego typu rzeczy.
tak. Krucjaty, które były też taką obietnicą papieża, że możesz sobie sam zapracować na swoje zbawienie.
Dokładnie.
Albo na odpuszczenie grzechów. No a przecież to wszystko nie tak. To nie tak, co głosili na początku apostołowie, to nie tak, jak nauczał Jezus. Więc niestety Kościół poszedł w złym kierunku. Ale co się potem wydarzyło?
Potem właśnie zaczęło ludziom przeszkadzać niektórym, że Kościół nie idzie w tym kierunku, w którym idzie Biblia i w którym idzie nauczanie Jezusa.
Mhm.
Dlatego stwierdzili, że będą walczyć o reformację tego Kościoła. I dzisiaj nazywamy tych ludzi reformatorami.
Tak, pewnie kojarzycie takiego człowieka. Marcin Luter przybił w pewnym momencie 95 tez do kościoła w Wittenberdze.
Mhm.
No, nie spodobały mu się właśnie pewne nauki kościoła, szczególnie tutaj odpusty. Nie było to coś, co on znajdywał w Biblii, czy na przykład w naukach ojców kościoła, takich jak Augustyn.
Dokładnie. Dokładnie, ale też a propos odpustów, to też nie podobała mu się na przykład rozpusta Kościoła, ponieważ Kościół w tamtym czasie nie był zbyt moralny.
Mhm. Tak jest. No i to wszystko, ten cały ruch, który nazywamy reformacją, sprawił, że był taki moment, pokój w Augsburgu, gdzie ustalono, że czyj kraj, tego religia.
Niestety nie było to takie dobre, bo później ludzie, którzy żyli w tym samym kraju, a no byli różnych wyznań, nie potrafili coraz bardziej ze sobą żyć. Były różne wojny, wojny religijne, ale co się wydarzyło?
Dokładnie. Jeszcze tylko chciałem powiedzieć, że po prostu byli synami swoich czasów.
Mhm.
W tamtym czasie nie znano niczego innego jak przemoc i narzucanie swoich myśli komuś innemu. Dlatego dochodziło do wojen. Ale właśnie przez te wojny ludzie już mieli po prostu powoli dość krwi, gwałtów, morderstw. Mieli po prostu dosyć wszystkiego tego, bo to nie było sedno tej religii. Sedno tej religii nie było w wojnie, ale w Biblii i dlatego uciekli do nowo odkrytej ziemi. W tamtym czasie odkryto także Amerykę.
Mhm.
Dlatego tam pojechali. A dlaczego?
No dlatego, że właśnie Ameryka dawała im taką możliwość, żeby uciec od tych wojen, uciec od jakichś prześladowań i po prostu w spokoju tam żyć, założyć nowe państwo, państwo bez króla, kościół bez papieża, gdzie mogliby w spokoju czytać Biblię.
Mhm. Dokładnie. A z tej Biblii wywnioskowali, że naprawdę dużo rzeczy można się dowiedzieć o przyszłości, przeszłości i tym, co się dzieje teraz. Dlatego, kiedy natrafili na Księgę Daniela, naprawdę dowiedzieli się wielu ciekawych rzeczy.
Tak. Ale niestety w tej księdze Daniela też coś źle zinterpretowali, bo Biblia zawiera taką pewną bardzo ważną naukę.
Dokładnie.
Naukę, że Jezus przyjdzie powtórnie.
Dokładnie.
I oni wyznaczyli datę przyjścia Jezusa. Źle zinterpretowali jedno z proroctw, myśląc, że ono mówi o przyjściu Jezusa, chociaż wcale tak nie było.
Bo wiadomo, że w Biblii jest napisane, dokładnie w Nowym Testamencie, że nikt nie zna godziny przyjścia Chrystusa.
Tak jest.
Ale to ożywienie, ta chęć szukania Jezusa, to zwrócenie uwagi na to, że On niedługo przyjdzie, pozostało w tych ludziach.
Mhm. Tak. No ale w 1844 roku no było takie wydarzenie, które teraz nazywamy wielkim rozczarowaniem, bo wielu ludzi wtedy oczekiwało, że Jezus przyjdzie, ale tak się nie stało.
Mhm. I byli tego na 100% pewni.
Później dowiedzieli się, że właśnie źle zinterpretowali Biblię, że mieli jakieś swoje myśli, jakieś swoje myślenie, które, no jakby to powiedzieć, wrzucili w tekst biblijny, który wcale o tym nie mówił.
Mhm.
No i tak powstał ten błąd i to wielkie rozczarowanie. Ale nie poddali się.
Nie poddali się, tylko zaczęli się rozwijać, zaczęli coraz bardziej dogłębnie badać Biblię i doszli do poselstwa trzech aniołów.
Tak, tak. To oczekiwanie na jego przyjście, powtórne przyjście wciąż pozostało i cały czas studiowali, badali biblijne proroctwa. I doszli też do tego, o czym my będziemy chcieli wam tutaj mówić.
Przez kolejne 7 odcinków.
Kolejne 7 odcinków, więc
Przyznaj się teraz, ile razy chciałeś wyłączyć ten filmik, ale jednak zauważyłeś, że coś cię skłoniło, żeby jednak tego nie robić, więc jeżeli zostałeś z nami do tego momentu, to myślę, że na pewno warto jest zobaczyć kolejne odcinki. Dlatego czekaj na nie i zapraszamy cię.
tak.